Siema, tu Witek ze sztabu WOŚP Madryt. Z tego miejsca serdecznie Was zapraszamy na wielki finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, który odbędzie się jak co roku w Centrum Galileo w Barrio Chamberí. Czego nam nie zabraknie? Na pewno nie zabraknie nam świetnej muzyki polskich, również hiszpańskich artystów. Będziemy mieć również salkę dla dzieci. Martyna przygotuje świetne zabawy dla, dla dzieci, kolorowanki i także nie bójcie się przyjść z dziećmi i dzieci spokojnie możecie zostawić, a wy możecie cieszyć się muzyką, porozmawiać ze znajomymi, zjeść super polskie jedzenie. Do, o, jeśli chodzi o jedzenie, będą, będzie bigos, będzie barszcz, będą krokieciki, będą kiełbaski. I jak po raz czwarty z nami gra oczywiście Ania. Aniu,
Gramy.
gramy.
Gramy do końca świata i jeden dzień więcej.
Pozdrawiamy.
Siema.
Hej.